Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tworzeniem maszyny wirtualnej za pomocą platformy Hyper-V. Pierwsze, co musimy wiedzieć, to to, że platforma Hyper-V czy usługa Hyper-V będzie działać nam tylko i wyłącznie, jeśli mamy wersję Windowsa Pro lub edukacyjną. Nie będzie działać nam na wersji Home. Istnieje parę sposobów, żeby to obejść, ale w tym filmie nie będę tego prezentować. Jeżeli nie mamy też odblokowanego modułu Hyper-V, wystarczy wejść w panel sterowania, w programy, włącz lub wyłącz funkcję systemu Windows i tutaj wyszukujemy Hyper-V. Najlepiej sobie jest wszystko tutaj zaznaczyć z tego względu, że wtedy będziemy mieć odblokowaną pełną wszystkie możliwości, które są dostępne dla platformy Hyper-V. Kolejna rzecz bardzo ważna, którą trzeba zrobić, to w BIOSie odblokować sobie, jeżeli oczywiście nie jest odblokowana, odblokować sobie możliwość wirtualizacji. Na A M D i na Intelu będzie to trochę inaczej się nazywało. Jest to dosyć proste, wystarczy tam tak naprawdę wejść w BIOSa, zmienić jeden suwak lub jedno pole i zrestartować komputer. Pamiętajmy, że po włączeniu modułu Hyper-V należy zrestartować komputer, nie będzie on wtedy widoczny, nie będziemy mieli możliwości skorzystania z tego. Zaczynamy wpisując tutaj Hyper-V i powinno nam się wyświetlić menedżer funkcji Hyper-V. Zaczynamy od wciśnięcia nowe i przejścia do zakładki maszyna wirtualna. Tutaj tak naprawdę przeskakujemy dalej. Tutaj nadajemy nazwę naszej maszynie wirtualnej, będzie to Windows Server. Tutaj możemy zmienić sobie lokalizację naszej maszyny wirtualnej. Najlepiej jest zmienić domyślną na inne miejsce na jakimś naszym dysku, w którym chcemy zainstalować lub mieć obraz tej maszyny. Z tego względu, że jeżeli korzystamy dosyć często z tych maszyn, one potrafią się rozrosnąć do sporych rozmiarów. Przechodzimy dalej i teraz tak, generacja pierwsza, druga. Różnice są spore. Generacja pierwsza jest przeznaczona dla starszych komputerów i dla starszych, powiedzmy, systemów. Nie umożliwia nam to skalowania na przykład okna, nie umożliwia nam zmiany kilku, para-, kilku lub więcej parametrów podczas działania maszyny. Trzeba po prostu maszynę wyłączyć i, do, i zmienić to, co potrzebujemy i dopiero wtedy ją włączyć. Generacja druga pozwala nam na znacznie więcej.
E, należy jednak pamiętać, że bardzo często podczas instalacji innego systemu operacyjnego na maszynie wirtualnej niż Windows, generacja druga może nam tworzyć problemy. Także jeżeli instalujemy system Linux bądź BIOS bądź jakiekolwiek inna dystrybucja systemów open source czy systemów płatnych, operacyjnych, warto zaznaczyć sobie generację pierwszą. Ewentualnie zrobić jedną maszynę, potem na generacji pierwszej zrobić drugą maszynę na generacji drugiej i zobaczyć, na którym będzie działać. Ze względu na to, że tutaj używamy Windowsa, dajemy generację drugą. Pamięć początkowa. Musimy pamiętać, że Windows Client na przykład nie odpali nam się, jeżeli nie będziemy mieć minimum dwóch giga RAMu dostępnego. Na Windows Server powinny wystarczyć dwa giga już do pełnego odpalenia i działania. Na początku będzie zużywał więcej podczas odpalania maszyny, potem zejdzie sobie do tych pięciuset dwunastu mega zazwyczaj, w zależności co na daną chwilę jest na tej maszynie puszczane. Warto sobie zaznaczyć też opcję użyj pamięci dynamicznej, ze względu na to, iż tutaj będziemy mieć, maszyna będzie miała możliwość dostosowania sobie ilości pamięci. Jeżeli będzie potrzebować więcej pamięci, jest w stanie sobie tą pamięć dołożyć. Przechodzimy dalej. Tutaj możemy wybrać konfigurację sieciową naszej maszyny. Możemy mieć niepodłączoną lub zmienione tutaj może być na default switch. Niepodłączona, no to nie ma dostępu do internetu, default switch ma dostęp do internetu z takiego, ze switcha stworzonego już domyślnie przez platformę Hyper-V. Na tą chwilę zaznaczymy default switch. Przechodzimy dalej. Tutaj tworzymy dysk V H D X maszyny. Spokojnie wystarczy tutaj dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści giga w zależności co tam chcemy zrobić. Jeżeli mamy już dysk istniejący V H D X, wystarczy tutaj zaznaczyć sobie ścieżkę, gdzie ten dysk się znajduje. Zaznaczamy utwórz wirtualny dysk twardy, tutaj wszystko sobie wypełniliśmy, przechodzimy dalej. Tutaj mamy możliwość podmontowania obrazu I S O systemu operacyjnego. Najlepiej jest to zrobić tutaj z tego względu, że potem on, e, maszyna podczas tworzenia automatycznie pobierze sobie pliki, które potrzebuje. Zaznaczamy, zaznaczamy i wybieramy sobie wersję Evaluation Windows Servera. Skąd pobrać y, taką wersję? Wystarczy wejść na stronę podaną w opisie. Przechodzimy dalej. Tutaj wyświetlą nam się generalne opcje, które żeśmy wybrali. Dajmy zakończ. Maszyna się tworzy. Nasza maszyna jest tutaj, jest nieodpalona. Pierwsze, co należy zrobić, jeżeli korzystamy z pamięci dynamicznej dla tej maszyny, wejść w ustawienia I tutaj w pamięci dynamicznej należy zmienić tą wartość. Do jakiej maksymalnie wartości chcemy, żeby maszyna dokładała sobie ramu. Kasujemy i na potrzeby tego filmu zostawiamy taką pamięć, jaka tutaj jest. Zastosuj. Łączymy się z naszą maszyną i odpalamy. Maszyna startuje. W tej chwili tutaj wciskamy sobie, jaki przycisk chcemy, byleby wcisnąć. System operacyjny się bootuje. Chwileczkę to potrwa, dlatego wracamy za chwilkę. Kiedy nam się załaduje, tutaj jesteśmy w stanie operować tylko klawiaturą. Wciskamy sobie tabulator i Enter. Maszyna się w tej chwili restartuje. Po zrestarcie maszyny tutaj nam się za-, zacznie ładować i odpali nam się menu instalacyjne Windowsa. Tutaj każdy wybierze sobie swoje opcje i przechodzimy tutaj dalej do momentu, kiedy system się zainstaluje. Jeszcze tylko dodam jedną rzecz. Mamy do wyboru tutaj kilka wersji, jeśli chodzi o instalację Windowsa. To jest wersja Core, to jest wersja graficzna Windowsa. Wersja Core jest to wersja konsolowa, tutaj mamy wersję graficzną. Jak widzimy, system operacyjny nam się zainstalował, maszyna się zresetowała. W tej chwili powyskakuje nam tutaj kilka okienek, można je sobie spokojnie pozamykać. Ostatnią rzecz, którą musimy zrobić, żeby zacząć korzystać z naszej maszyny wirtualnej, naszego Windowsa, musimy go zaktywować. Wchodzimy sobie w konsolę i wpisujemy polecenie S L M G R minus rearm. W tej chwili Windows nam się aktywuje na sto osiemdziesiąt dni. System kliencki będzie to dziewięćdziesiąt dni, o ile dobrze pamiętam. Po restarcie tej maszyny, tego systemu, tak naprawdę to okienko tutaj nam w dolnym rogu zniknie i będziemy mieć czystego Windowsa. Dziękuję za uwagę.